Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z FNAF T D i dzisiaj mamy limitowaną jednostkę, słuchajcie, a dokładnie od wczoraj, od nowego roku mamy nową limitowaną jednostkę StarDrop i dosłownie jest to taki, no pan Stardropek, nie? Także mamy go tutaj i słuchajcie, ten ekskluzyw jest już u mnie w ekwipunku, a dokładnie jest w prezencie, także mamy jeszcze szansę na shiny i dodatkowo dostałem dwadzieścia pięć ekskluzyw paków, czajcie? To wszystko dostajecie tutaj za kupienie właśnie tego ekskluzyw Stardropa i on pewnie za niedługo zniknie, nie wiem, może za dzień, może za dwa dni, pewnie długo tutaj go nie będzie, wiadomo, no jest to jednostka limitowana, także dzisiaj ją przetestujemy. Zostawcie łapkę w górę, oczywiście zostawcie suba z dzwonem, widzowie, grałem przez nockę, czaicie? Dosłownie, jak poszedłem spać po nowym roku, no to pomyślałem, dobra, jeszcze wbiję i zdobędę te coiny, nie? I jakoś tam pozdobywałem, troszeczkę pasa zrobiłem, także generalnie udało się zarobić na tego zioma. Jak widzicie, tysiąc trzysta robuxów i teraz trzysta dwa tysiące i pół, znaczy trzysta dwa i pół tysiąca coinów teraz potrzebuję, żeby go kupić, albo tysiąc trzysta robuxów, mega dużo. I słuchajcie, oczywiście otwieramy Stardropika, ale wiecie co? Tak mi się wydaje, że odpalimy sobie Super Luck Potkę. Jak już dostaliśmy tyle tych tutaj exclusive packów, to otwórzmy osiem i uwaga widzowie, co poleci, co poleci, co poleci. Glamrock Chica i Glamrock Freddy, gruby dropik, widzowie. <laughs> Nie no, nie mogę. No średniawa, ale wiadomo, dostaliśmy to tak free razem z nim, tak naprawdę za coiny, także ja tam nie będę, nie będę narzekał, nie? Wiadomo. Tylko że wiecie, no fajnie by było zdobyć wszystkie postacie, żeby mieć tak naprawdę nową postać na koniec sezonu, ale zakładam, że i tak będę musiał ją kupić i tak. Nie jest to nigdy jakoś mega drogie, więc tutaj no pewnie nie będzie, wiecie, nie będzie jakoś źle. To najpewniej jest nasz Montgomery Gator, Montgomery Gator, normalnie potężny alligator i mamy wtedy Burn Trapa, Be-, Burn Trapa, <laughs> normalnie po ziemniakowemu. No i co widzowie, exclusive paczka ostatnia, Glamrock Chica, spoko. No i widzowie, nasz Stardrop. Zobaczmy, czym jest Stardrop. Shiny? No nie ma shiny. Nie ma nigdy shiny, ja nie wiem widzowie. Ja kupiłem sobie tutaj generalnie tego Huntera, tego Shiny Hunter, widzicie, owned, więc mamy dwa procent na cztery, no i co? No i lipa totalna, nie wiem, nie jestem zadowolony, no słabo, no mi się, mi się nie podoba. Pierce plus passive, czyli pasywka z piercingiem, czyli przebijaniem jednostek, dziesięć tysięcy pięćset do osiemnaście tysięcy pięćset obrażeń, dwadzieścia dwa do trzydziestu range'a i dwie sekundy cooldownu. I co ty robisz? No tak średnio widzę, tutaj mi zasłania oczywiście to, ile mam w ekwipunku, trzydzieści pięć procent range'a, okej, a nie, trzydzieści pięć procent range'a daje wszystkim unitsom. Plus siedemdziesiąt procent daje shiny. O jo, dobra, jakbym miał go shiny, widzowie, to by dawał siedemdziesiąt procent więcej range'a wszystkim generalnie jednostkom wokół siebie, czajcie? I to jest dodatkowo jeszcze booster, czyli nie dość, że piercing plus właśnie ta pasywka na boosta, to jeszcze co mamy? Stardrop dealuje siedemdziesiąt pięć procent obrażeń, okej.
Czyli siedemdziesiąt pięć procent więcej obrażeń bije, kiedy w jego teamie jest Moondrop albo Sunshine. Ej, dobra, ciekawe, takie combo możemy robić, nie? Wiecie, takie kombosy tutaj zbijać. Generalnie miałem też misję tutaj w nocy, żeby poenchantować towerki i wpadło mi Bounded na Oldmana, nie? W ogóle muszę się go pozbyć, bo widzowie, za chwilkę on nie będzie nic wart, a fajnie by go było przemienić, zostawić sobie tego Vengeance, zostawiam oczywiście Krampusa. Krampus, widzowie, już go nie będzie, już go nie ma. Już pewnie te prezenty są pootwierane, może jakieś tam resztki zostały z tej limitki, więc ogólnie Old Man Krampus na pewno będzie mega rare. Mimo że jest go osiem tysięcy, to wiecie, ludzie powychodzą z gry, pozapominają, tam wiecie, nie będą grali, więc nie będzie go tak dużo. Wydaje mi się, że ten ziomek będzie w cenie. Ten niestety będzie spadał cały czas, dopóki nie zmienią tych corrupted prezentów, że dodadzą, dodadzą jakiegoś nowego Apexa albo coś, to nie. No to ten Old Man, widzowie, starszy pan będzie mega, wiecie, taki, każdy go będzie miał. Wyobraźcie sobie, że będzie go trzydzieści albo czterdzieści tysięcy, bo do tego dążymy, także wtedy to nie będzie nic specjalnego. Już mega spada z ceną, także muszę go ogarnąć, sprzedam i chyba nie wiem, nie wiem co kupię, może Soule i jakieś tam postacie dostanę i będę czekał, nie? Może na spadek D J Music Mana i Shiny sobie ogarnę, no zobaczymy. W każdym razie, widzowie, testujemy nowego ziomeczka Stardropa. I teraz tak, tego Stardropa z Brawl Starsa w ogóle, <laughs> jak w Brawl Starsie, nie? Dobra, to tak, widzowie, mi się wydaje, że wywalimy tego Frostbite'a. No w sumie to wszystko możemy wywalić, bo dzisiaj testujemy Stardropika, ale widzowie, to nie może być teścik Stardropika na tak słabym, no w sumie to na żadnym enchancie. Musimy coś sobie tutaj ogarnąć. Przypominam, bierzcie sobie, widzowie, Playtime Gifty i odbierajcie Daily Rewardsy, bo to bardzo dużo daje teraz. Zmienili to, zbufowali i naprawdę mega to oddaje. Może być też Puppet's Nightmare, na to też się zgodzę, widzowie. Także chwilunia, poulepszam go, zobaczymy, co wpadnie. Dobra, widzowie, mamy na Puppet's Nightmare naszego Stardropa, możemy postawić ich dwóch i dosłownie w tym meczu zrobię coś innego niż zawsze. Czyli w testowaniu nowej postaci, limitowanej postaci, niestety nie mam jeszcze Sunshine'a, Moondropa, tego nie robimy, ale zrobimy taki odcinek, że wrzucimy trzech, słuchajcie, tych ziomów, czyli Sundropa, znaczy Stardropa, Sunshine'a i Moondropa i zrobimy taki odcinek, gdzie po prostu będziemy nimi grali. Jesteśmy oczywiście grzeczni, nowy rok, widzowie, no to grzeczny ja, nie? No, nowy rok, nowa ja, ale nadal grzeczna. Także generalnie, widzowie, elegancko <laughs> lecimy dalej. No i słuchajcie, postawimy sobie na początek jakieś tutaj startery, no bo niestety no nie dam rady od razu postawić tego wow, Stardropa, ale on ma efekty, patrzcie, ziomek jest smooth, nie? Ziomek jest smooth, normalnie, patrzcie, co on robi, jakie tutaj piękne fale za nim latają, ej, to mi się podoba, naprawdę, fajnie to wygląda, tylko tak, fajnie by było ulepszyć tutaj te startery. I słuchajcie, za chwilkę wjeżdżamy tylko tym Stardropem i nie gramy niczym innym, tylko boosterem. Mam tylko jeden booster, który nawet nie jest jakiś mega dobry. Oczywiście jest fajny, jakbym miał shiny, no to miałbym święty spokój w końcu, ale wiecie co? Ja go ogarnę. Ja, ja obiecuję, widzowie, będzie okej, będzie okej, ale jeszcze nie teraz, nie? Ja potrzebuję czasu. I jak ogarnę, no to wtedy będziemy mieli mega shiny takiego D J Music Mana. Nie chcę Helpiego, ja chcę Music Mana, nie? Bo daje cooldowny, daje range'a, nie daje obrażeń, no to do obrażeń Spring Bonniego tak zakładam, że ogarnę. I go mogę ogarnąć już w sumie za Oldmana plus Soule. I mam taki, widzowie, trade w głowie, żeby ziomek dał mi Soule i Spring Bonniego Shiny, no to wtedy jak najbardziej będę miał już do obrażeń zioma i zostanie tylko zrobić D J Music Mana na Shiny D J Music Mana i taką, taką mam tutaj taki plan w głowie. Nie wiem, możecie dać znać w komentarzu, czy dobry plan. Myślę, że całkiem okej. I dodajmy sobie Stardropa i widzowie, yo, normalnie z Brawl Starsa, nie? Przyszedł Stardropik. <laughs> Normalnie. Co tu się dzieje? I słuchajcie, oczywiście D J Music da nam sporo tego cooldownu, jak on lata fajnie, ej, on naprawdę będzie fajny, nie? No i się taki efektowny, o, może tak, może w ten sposób. Tylko jeszcze potrzebuję tych tutaj starterów, bo potrzebuję go troszkę ulepszyć. Dobra, dwadzieścia koła. Tylko że on już chyba, no tak, on zostanie na jeden czterdzieści sześć cooldownu, więc faktycznie te cooldowny ma ogromne, więc może być problem, ale dobra, zostawiamy go samego. Dodajemy jeszcze drugiego tutaj, po drugiej stronie choinki i słuchajcie, zobaczymy, jak daleko dotrą te stardropy. No po prostu przetestujmy to, zobaczymy, jak to nam pójdzie, czy faktycznie jest jakaś opcja, żeby dalej gdzieś wygrać tym ziomem, czy jednak będzie za wolno, bo jeżeli będzie za wolno, to dorzucę mu jakiegoś ziomka jednego startera, no bo to będzie, widzowie, trwało pięć sekund, jak wiecie, nie pomożemy mu jakoś tutaj. Nie będę dawał nic, nic innego, oldmanów nie dodam, niczego takiego bardziej wow, tylko wiecie, chodzi mi o to, że nie wiem, czy te jego cooldowny, ten jeden czterdzieści sześć i to po booście, bo normalnie jest dwa, jak widzicie, i zawsze jest dwa, niestety nie ma mniej po zwiększeniu poziomu, więc ogólnie zastanawiam się, ewentualnie dodam jakiś jeden starter, jeden, w sensie nie, że trzy razy, tylko jeden raz i zobaczymy, jak sobie poradzą, nie? Wydaje mi się, że to by było całkiem fair, bo później starter aż tak dużo nie daje. Dajmy może tego Frostberka, znaczy, no tak, Dark Frostberka i niech sobie tutaj bije z nimi, bo jednak, wiecie, to by trwało minutę może maksymalnie, bo jednak cooldowny ma ogromne, także Stardropa trzeba, widzowie, no traktować tak jako taką drugą postać do obrażeń, bo samym nim ciężko by było pewnie grać, wiecie, brakuje tych mniejszych cooldownów, żeby sobie poradził tam, no generalnie jak jest więcej postaci, nie? Zwłaszcza na takim endlessie, ale dobra, gramy tak, zobaczymy, jak daleko zajdziemy. Troszeczkę już gram i powiem wam tak, generalnie jest to postać limitowana, ale nie jest na tyle dobra jak Old Man Krampus, nie? To było coś. Tutaj ta limitka to jest taki, no fajny dodatek, fajny do kolekcji, Stardrop ogólnie, który no bardzo, no fajnie wygląda, nie? Animacje ma porobione, dowalony jest w tym temacie, ale no jakby tak popatrzeć na jego obrażenia, no duże, nie? Ręcz też, tylko te cooldowny bardzo duże i to jak on bije, to jednak troszeczkę tak, wiecie, no długo się gra tego Endlessa i generalnie do siedemdziesiąty wave dopiero ja naprawdę już długo siedzę i powiem wam tak, no troszkę ten Stardrop nie robi jakiejś takiej, takie, takiego wielkiego dymu, nie? Nie robi jakichś takich wow, żebym zrobił totalnie wow i tak dalej. Mamy ten starter, który tutaj oczywiście pomaga. Bez startera, zresztą wam pokażę, bardzo możliwe, że przegramy. Uwaga, Dreadwood Bunny, Bonnie, czy jak tam, no ziomeczek idzie sobie i słuchajcie, patrzcie to, no nie nadążają, nie? Właśnie to jest to, że nie nadążają. Nie wiem, czy teraz zdążę tu uderzyć. Zdążył, okej, widzowie, jeszcze zdążył, jeszcze nie jest źle, jeszcze faktycznie się udało tutaj wybronić. Tysiąc ciasteczek, fajna sprawa, no jak widzicie, da się, da się wybronić, no jednak piercing bije w kilku naraz, to tam wiecie, w miarę to działa, ale jak widzicie, te postacie idą całkiem szybko, ja mam zawsze autoskipa, no i tutaj faktycznie granie stardropami, no dużo biją, nie? Też nie można powiedzieć, no bo po dziesięć milionów, nie, tu jedenaście, a tutaj sześć sześćset, dobra.
No to tak sześć sześćdziesiąt miliona i tutaj jedenaście. Nie jest też źle, ale bym powiedział, że to jest taka raczej mid jednostka, jeżeli mamy ją na Puppet's Nightmare, może na Vengeance albo Shadow, no na pewno by robiła więcej, mm, albo taki shiny Stardrop, albo w połączeniu właśnie z jego braćmi, czyli właśnie Moondropem i Sunshine'em, no to wtedy może coś tam robi więcej, bo tak, tak to aktualnie wiecie, tylko zwiększa tego range'a. Też zapomniałem powiedzieć, a nie, chyba mówiłem, że zwiększa range'a innych postaci wokół, także faktycznie tak, zwiększał, to działa, więc tutaj widzowie, spoko sprawa, no ale powiem tak, jak ktoś nie ma czasu, no to wcale nie trzeba się spinać, ten Stardrop nie będzie jakiś mega drogi w Soulach, naprawdę ludzie aż tak nie będą się na niego rzucali, no taka jest prawda, nie jest on na tyle fajny jak taki Old Man Krampus, ale widzowie, oczywiście można próbować, warto zebrać i warto do kolekcji mieć i no życzę szczęścia, żebyście mieli shiny, nie? No bo jak macie shiny, no to każda postać jest lepsza, to wiadomo.